Cześć, z tej strony Sun, witam was w Hearthstone. Zrobimy sobie dzisiaj mały opening. Mamy dwadzieścia pięć pakietów, cztery klasyczne, dwadzieścia jeden z Gobliny versus Gnomy. Ostatnio wciągnąłem się w areny i trochę tego uzbierałem. W pierwszym dwie rzadkie. Zawsze coś, lepsze niż same komony, ale liczę na legendy. Tutaj kompletnie nic. Sam pył. Nie, może powinienem nim zakręcić. Zadziałało, dwa epiki. To teraz w drugą stronę, może będą legendy. A nie, w tamtą było lepiej. Tylko jeden rare. Oj, biednie, chyba zmienimy rewers, bo ten jest jakiś pechowy. Na księżycowy i otworzymy klasyczny pakiet. Niestety nic z tego, nie pomogło. Chociaż nie, nie zmienił się rewers.
Rzadka karta.
Złota rzadka karta. Mogę się tym pocieszać.
Złota zwykła karta.
Złota zwykła tym razem. Lecą złote karty, ale to nie tego szukam. Znowu podwójna rzadka. Teraz klasyczny dla odmiany. Kompletna bieda. W końcu legenda. Na to liczyłem. Mech inżynier. Termoftyk. Nie gra się jej w ogóle, ale i tak ją sobie zostawię. Kolejny epic, bomba światła. To mi się przyda. Nie miałem tej karty, a w kapłanie jest potrzebna. Kolejny rar. To już nic ciekawego nie było akurat. Kolejny pył. To już jest jakaś patologia trochę. Z tymi pakietami, gdzie jest tylko jeden rar. Chochlikoza. Czołg. No tragedia, teraz jeden zwykły.
Dwa rary chociaż, totem przypływu many. Znów zmienimy rewers na ten z Hotsa. Jedyny animowany, tak właściwie. Może nam coś wygra. Oj, to był chyba słaby pomysł, żeby zmieniać na Hotsowy rewers. Ostatni klasyczny. No i w klasycznych patologia nic nie było. Wracam do mojego ulubionego. Murad. I otworzymy na nim ostatnie pięć. No dwa rarki. Ale mi najbardziej brakuje epików i legend. O, tarczowniczki nie miałem. O, najgorsza broń w grze. Atrapa. Boże, ta karta jest rarem. To jest tragedia. No, ostatnie dwa. Będą tam legendy? Jest epic. Epic rare. Skaczące ostrze. No i ostatni. Dajcie mi jakąś złotą legendę. Rare. Nic ciekawego. Bomb Lover. No i otworzyliśmy wszystko, tylko jedna legenda. Jestem zawiedziony. Na dwadzieścia pięć pakietów, które przez tyle czasu farmiłem. Zobaczmy, co tu mam nowego. Mecho Koto nie. Dźwiedź. Druga kopia. Trzy karty łowcy. Przyzwanie zwierza. No to już mam nawet złotą jedną. Wybuchowy strzał, druga kopia. I wygłodniały sęp. No, to jest użyteczna karta. Umaga, złote ogniste działo. Sześć kopii zwykłego. Widzicie to? Sześć cholernych kopii. Cztery śniegoczłapy. Będzie pył. Rozpylacz. Drugi. I druga zamieć. Tutaj była bomba światła. O, nawet trzecia. Urołdża krok w cień.
I jednooki szubrawiec. cztery jeden. To jest karta, którą warto wywalić na pył. Szaman. Drugi totem. Kolejny. Też druga. Przypływ many. Warlock. Pani Bólu. I złota chochlikoza. Cztery u wojownika. Ulepszenie. Skaczące ostrze. Najgorsza broń na świecie. I z tego akurat jestem zadowolony. Tarczowniczka. Może kiedyś złożę tego Control Warriora. O, nie miałem żadnej atrapy, ale nie potrzebowałem jej w sumie. Powierniczka. Czy to jest w ogóle grane w Secret Mage'u? Nie sądzę. Saper. Hobgoblin. No, zawsze warto go mieć. Też jest taki obrzydliwy, że aż nie można na niego patrzeć. Minimag. To jest patologia, a nie karta. cztery jeden. Za cztery many. Straszliwy korsarz. Może być. Shredder złoty. Chętnie wezmę. Szalony bombiarz. A nie, to jest obłąkany, lepsza wersja. Zbliżamy się do tej legendy. I oto i ona. Będę musiał popatrzeć, czy da się coś z nim zrobić. O, pominąłem jedną kartę. Co takiego? Coś na początku za jeden? Aha. Powierniczki mi nie zaznaczyło. Ile pyłu wyjdzie? siedemset dwadzieścia pięć pyłu. No jak widać, to G B G to same powtórki były. Legenda wymaga tysiąc sześćset, więc jeszcze mi brakuje prawie siedemset pyłu, żeby skraftować doktora Hooka albo Ragnarosa. No cóż, dzięki wam za oglądanie. Opening uważam za udany, dostałem kilka nowych kart, masę pyłu i chociaż tą jedną legendę, która do niczego się nie nadaje prawdopodobnie, ale pocieszam się tym, że zawsze jest to czterysta pyłu. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!